Trener, trener Czerczesow, trener Tereka powiedział, że może pan być jednym z odkryć Euro. To taka odważna, przesadna teza, czy coś, co może być jakby jak najbardziej realne?
To znaczy, wydaje mi się, że może być realny taki, taki turniej. Yy, kreuje tam no, no, nowe gwiazdy, nowych yy, zawodników i może mi dwa mecze wyjdą, strzelę, strzelę jakieś bramki i, i będzie się mówiło o mnie głośno. Także no, różnie w, ży- w życiu bywa. Także ja jestem po pozytywnej myśli. Miło mi, że trener tak o mnie mówi, pracuje ze mną na, na co dzień, widzi, że daję siebie wszystko, że w ogóle nie odpuszczam, jest ze mnie zadowolony, także gramy praktycznie wszystkie mecze po dziewięćdziesiąt minut i, i, i to jest najważniejsze.
Dużo było takich głosów, że jednak to był wyjazd bardziej dla pieniędzy niż, niż dla podniesienia poziomu sportowego. Co pan...
To znaczy nie, nie wydaje mi się, bo dobre recenzje zbieram i, i naprawdę dużo, dużo tam się o mnie pozytywnych rzeczy mówi. W klubie wszyscy są zadowoleni, a jeżeli będę trzymał tą formę, co miałem teraz w tej rundzie, to mam nadzieję, że zainteresują się lepsze kluby z Ligi Rosyjskiej i, i że Terek to jest tylko taki przystanek do dalszej kariery.
Będzie pan chyba jedynym przedstawicielem Tereka na Euro. Czy prezydent Kadyrow jakby zwrócił na to uwagę, coś mówił?
Tak, tak.
Czy to jakby dla nich ma znaczenie jakieś?
Nie, nie, ja, ja tylko się widziałem z prezydentem trzy miesiące temu na, na prezentacji, wrę, wręczył mi koszulkę, a tak osobiście go, go nie znam w ogóle.
Zanim mecz z Rosją, czeka nas spotkanie z Grecją. Rozgrywasz już tą potyczkę jakoś w głowie?
Nie no, jeszcze jest mecz ze Słowacją, z Andorą, także na tym się y, trzeba koncentrować, a dopiero jak y, przyjedziemy do, do Warszawy, to wtedy, y, to wtedy będziemy myśleli o tym meczu z Grecją.
A jakąś presję już zaczynasz odczuwać?
No, presja jest y, już od dawna i mo- można to odczuć, ale y, dopiero teraz, kiedy przyjechałem tutaj na zgrupowanie, to, to czuję to większe zainteresowanie takie i, i czuję, że zbliża się wielki turniej, bo wcześniej yy, tak jeszcze tego nie odczuwałem.
Mówiłeś tutaj na briefingu, że Liga rosyjska jest znacznie lepsza od Ligi Polskiej. Mógłbyś rozwinąć myśl?
To znaczy, no wydaje mi się, że przede wszystkim cała liga, nie chodzi mi to tutaj o podział na grupy, bo yy, półtora roku teraz yy, yy, Liga Rosyjska rozgrywa sezon ze względu na, na zmianę yy, systemu, także pod względem na pewno organizacyjnym to wydaje mi się, że w Polsce jest lepiej i pod względem stadionów i dopingu na, na stadionach to, to wszystko w Polsce fajnie wygląda. W Rosji jest zupełnie inaczej, nie ma tych stadionów y, aż tak y, y, ładnych i, i kibice też nie są tak żywiołowi jak w Polsce, ale poziom sportowy wydaje mi się lepszy i Przede wszystkim zawodnicy indywidualni i w Rosji jest tak w lidze rosyjskiej, że nie myśli się na początku, tak jak w lidze polskiej, żeby najpierw nie stracić gola, tylko tam wszystkie drużyny idą do przodu.
A to, że wskoczyłeś od razu do, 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 do pierwszego składu, dodało ci jakoś pewności siebie?
To znaczy od razu nie wskoczyłem, bo pierwszy mecz wszedłem na dwadzieścia pięć minut i dopiero w kolejnych meczach grałem od początku, ale no nikt mi nie dał tego miejsca za darmo, bo oczywiście musiałem swoją dyspozycję dobrą potwierdzać na treningach, ale i trener mnie nie zapewnił, że jeżeli przyjdę, to od razu, od razu będę grał.
A jak w ogóle żyje się w Rosji? Fajny jest to kraj do mieszkania?
Kisłowodzk to dobre miejsce w porównaniu z Warszawą?
Nie no, nie ma co porównywać oczywiście. No, Kisłowodzk to jest taki kurort w górach, mieszka sto pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Spodziewałem się, że będzie gorzej, ale nie jest źle i da się przeżyć.
A języka rosyjskiego się uczysz już? Jak to wygląda?
No trudno, żebym się nie uczył. Jestem trzy miesiące, więcej czasu spędzam z Marcinem i, i z Piotrkiem i rozmawiamy po polsku, ale staram się na bieżąco łapać tam jakieś słówka i rozumiem wszystko, co trener chce mi przekazać i też nie boję się rozmawiać z kolegami po rosyjsku, mimo że tam od czasu do czasu wtrącam jakieś słowa polskie.
A Piotrek Polczak bardzo wam pomógł, tobie i Marcinowi w tej aklimatyzacji w Rosji?
No, Piotrek powiedział, że tak, że przetarł wszystkie drogi i na pewno nam dużo łatwiej, bo nie wiedzieliśmy, czego możemy się tam spodziewać, a, a wcześniej dzwoniliśmy do niego i o wszystko wypytywaliśmy i tam na miejscu też nam dużo pomagał. Przede wszystkim takie sprawy pozaboiskowe, gdzie trzeba wszystko sobie, wszystko sobie poukładać.
A prezes Tereka, krążą legendy o nim, o tych sławnych nagrodach za wygrane mecze. Miałeś już taką przyjemność dostać jakieś specjalne bonusy, jak na przykład samochód?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Po pół roku wracasz do polskich dziennikarzy jako lepszy zawodnik, do polskiej kadry, po tym jak grasz w Rosji, czy, czy taki sam?
Wydaje mi się, że lepszy.
Ale znacznie lepszy, czy, czy, czy ucieszysz się, że udało się nie zginąć, o, w ten sposób?
To się, to... Nie no, ja nie jechałem, nie jechałem tam yy,
W Grozny. Zginąć.
z taką świadomością, że, że mogę tam zginąć. Oczywiście jechałem, że, yy, żeby yy, podnieść swój, swój poziom sportowy i jeżeli by się to nie udało, to chociaż utrzymać, a wydaje mi się, że, yy, że nie straciłem sportowo w ogóle i, i mam nadzieję, że jeszcze moja, moja forma i umiejętności poszły, poszły do góry, ale oczywiście to muszę zaprezentować tutaj przed trenerem, bo trener chyba nie, nie oglądał meczy w Rosji.
A tam w tej Rosji to płacą oficjalnie na konto, czy, czy do ręki pod stołem?
A tego już nie mogę zdradzić.
A powiedz, podobno w, e, Polczak mówił, że w szatni Tereka jak ktoś ma urodziny, musi zatańczyć taki regionalny taniec kaukaski. Ćwiczysz już kroki, jeżeli tak rzeczywiście jest? Bo to chyba dziewiętnastego sierpnia by wypadały te urodziny.
To znaczy nie, bo nie widziałem jeszcze, żeby ktoś z zawodników tańczył, jedynie tylko masażysta tańczy.
No to jeszcze pół młody.
Po, po wygranych meczach taki taniec, lezginka to się nazywa.
Mhm, aha.